Zmarła mama w bardzo podeszłym wieku. Ojciec mój żyje, ma w tej chwili dziewięćdziesiąty drugi rok zaczął, też kurde w ładnym wieku. No było trzeba się przeprowadzić do domku, żeby sam nie był, w związku z tym no sprzedaż mieszkania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i w tej chwili na zasadzie systematycznych robień przeglądów co do wyrzucenia, co niepotrzebne, co potrzebne, co się przyda, co nie. Kurczę, zaczęliśmy przeglądać stare klasery ze zdjęciami. No takie kurczę zdjęcia wszystkie, które towarzyszyły temu zdjęciu, to tak z okresu przedwojennego, w czasie okupacji i bezpośrednio po. I wśród tych zdjęć właśnie takowe zdjęcie znalazłem, które jak zobaczyłem, to mnie na, aż mnie zamurowało, nie? Bo, bo no nie spodziewałem się czegoś takiego zobaczyć. <laughs> Papier stary, pożółkły, można robić ekspertyzy wiekowe i tak dalej, i tak dalej. No jest to, jest to stuprocentowy oryginał. Natomiast jeszcze z czasów mojej takiej wczesnej młodości, bardzo wczesnej, jeszcze jak dziadek żył, po którym te klasery właśnie są, bo gro, gro zdjęć jest tam z dziadkiem. Dziadek był oficerem Wojska Polskiego w stopniu majora, no więc tych zdjęć tam troszeczkę kurczę miał. No, yy, dziadek zawsze powtarzał yy, takie coś, bo słuchaj, jedno jest pewne, że tam w kosmosie, na innych planetach są, są ludzie. <laughs>
Ale on to mówił dlatego, że widział ten obiekt, tak?
No.
Czy...
No więc prawdopodobnie on te zdjęcie zrobił, nie? No bo no wątpię, no trudno mi powiedzieć, no ale
Ja rozumiem, że o tym zdjęciu nie była, nie było mowy, tak? Państwo byliście zaskoczeni, jak zobaczyliście to zdjęcie w klaserze.
tak, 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 o tym zdjęciu nigdy nie było mowy, nigdy nie było, to było, wyszło całkowicie przypadkowo znalezione w trakcie, tak jak mówię, przeglądania albumów rodzinnych, starych i, i, i
Jasne. Jakby pan szacował tak orientacyjnie rok, to chyba raczej przedwojenne, tak mi wygląda to zdjęcie.
No kurczę, no trudno powiedzieć. No biorąc pod uwagę, że się historia latających talerzy zaczyna od Roswell, nie od czterdziestego siódmego, no to to by było trochę wcześniejsze <laughs> chyba, nie?
Wcześniejsze, wcześniejsze. Wcześniej też są zdjęcia takich obiektów, ale faktycznie zdjęcie jest fantastyczne, bardzo wyraźny obiekt.
No nie jest to takie jak gro tych zdjęć takich porobionych na zasadzie zamazane, coś tego. Yy, Wie pan, no ja jestem troszkę też w temacie, bo mnie też kiedyś w życiu lizło taka przygoda. No i, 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 i praktycznie właśnie dlatego momentalnie na to zdjęcie zwróciłem uwagę, że, że, że coś się takiego przytrafiło w rodzinie i ktoś to sfotografował.
Czyli jeżeli ja, czy jeżeli, <laughs> jeżeli postawimy taką tezę, że jest to przed wojną zrobione zdjęcie, to jest to prawdopodobne.
Jest to prawdopodobne. Jest to, dlatego, że wszystkie zdjęcia w tym albumie to jest okres yy, tak gdzieś trzydziesty ósmy, trzydziesty dziewiąty rok yy, i parę zdjęć powiedzmy jest tam bezpośrednio zaraz po wojnie, czyli tam czterdziesty szósty, czterdziesty siódmy. Nowszych nie ma ani jednego zdjęcia późniejszego.
Miejsce wykonania tego zdjęcia, jak pan ocenia, gdzie to może być?
Nie mam zielonego pojęcia. To jest trudno powiedzieć. Naprawdę trudno powiedzieć. Dziadek y, zaczynał tam służbę bodajże w, w Gródku Jagiellońskim, znaczy w ogóle to z Rzeszowa pochodzili, potem no, no, ale wygląda to na góry, nie? <laughs>
To wygląda na góry, tak.
No,
Proszę pana, czyli można powiedzieć, że wyklucza pan, że na przykład dziadek interesował się U F O przed wojną, ponieważ nikt o U F O nie wiedział i rzucał garnkami, prawda, żeby tam...
nie, dokładnie. <laughs>
Ja mówię, wie pan, ja tutaj to oczywiście mówię żartem, ale wie pan, że są tacy ludzie, że powiedzą, że on chciał zrobić zdjęcia U F O, a przed wojną nikt nie wiedział U F O.
No, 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 no. No, ale to tak, nie podejrzewam właśnie, bo tak, przede wszystkim nikt wtedy o niczym takim nie słyszał.
Dokładnie.
Nikt, nikt takiego... Podejrzewam, że zdjęcie zostało zrobione na tej zasadzie, że oni w ogóle z babcią lubili piesze wycieczki po górach. Później po wojnie dziadek się przeprowadził, mieszkał cały czas w Bielsku. Lubili łazić Szczyrk, Wisła, no tamte rejony. Także podejrzewam, że w czasie jakiejś właśnie wędrówki po górach chciał zrobić co innego, a zobaczył coś takiego i udało mu się to cyknąć. I tylko jestem pełen podziwu, że się ten aparat jakoś tak kurde poustawia, a ta migawka to wszystko do kupy, że to nie jest zamazane, nie jest to jakieś takie nie wiadomo co, tylko kurde, no jest to wyraźne. <laughs>